Czy ja jako farmaceutka informuję pacjentów, że wykupują w aptece preparat homeopatyczny, czyli taki, którego stosowanie obecnie nie ma poparcia w medycynie opartej na dowodach naukowych? Tak, staram się informować, myślę, że to jest element edukacyjny, tak samo też jak informuję o innych produktach. Myślę, że powinniście mieć świadomość co do tego, jakie produkty wykupujecie z apteki, czy to na własne życzenie, bo poleciła Wam je koleżanka, czy z przepisu lekarza. Czasami spotykam się z taką argumentacją, że w przypadku niektórych pacjentów, którzy mają na przykład objawy psychosomatyczne, lekarz może polecić stosowanie homeopatii ze względu na możliwy efekt placebo, czyli polepszenie się niezwiązane ze stosowaniem jakiejś substancji czynnej. Oczywiście efekt placebo ma swoje zastosowanie również w medycynie opartej na dowodach naukowych, natomiast w tym przypadku czasami mam wątpliwości, czy faktycznie homeopatia jest odpowiednim wyjściem. No i poza tym wszystkie produkty z apteki wychodzą w oryginalnych opakowaniach, więc pacjent może łatwo sprawdzić, że jest to produkt homeopatyczny i jakie są obecnie fakty na temat leków homeopatycznych. Więc co do takiej argumentacji czasami przyznaję, że mam wątpliwości. Jestem ciekawa, czy Wy jako pacjenci chcecie być informowani o tym, że prosicie, wykupujecie produkt homeopatyczny. Mam wrażenie, że część pacjentów, którzy odwiedzają apteki, faktycznie z pełną świadomością używają tych produktów, ale też spora część tej wiedzy nie ma, więc jestem ciekawa, jak to widzicie.